Zapraszamy tu. Panie Leszku, pan tutaj. Zapraszamy tutaj.
Tutaj, tutaj. Chodźcie tu ze mną.
Tu z tyłu.
Kasiu, chodź tutaj.
Kasia tutaj. Dobra, będziesz mówić.
Witamy na konferencji prasowej Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości. Konferencja z udziałem posłów pani Anny Zalewskiej, pana Andrzeja Adamczyka oraz z udziałem naszych gości. Bardzo proszę, oddaję głos.
Zapraszamy Państwa tutaj bliżej. Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym wznowiła pracę podkomisja nadzwyczajna powołana do rozpatrzenia projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo budowlane i ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym. Krótko, rzecz dotyczy lokalizacji elektrowni wiatrowych. Przypomnę, Prawo i Sprawiedliwość w projekcie proponuje lokalizację elektrowni wiatrowych w miejscach i w odległościach od siedzib ludzkich, które nie będą szkodziły, nie będą przeszkadzały, nie będą uciążliwe dla mieszkańców miast i osiedli, w obrębie których lokalizuje się dzisiaj tego typu przedsięwzięcia. Dlaczego mówię o wznowieniu prac? Bo to w miesiącu marcu z przyczyn niezrozumiałych posłowie Platformy Obywatelskiej na wniosek posła Litwińskiego przerwali posiedzenie podkomisji, sugerując, że najkorzystniej będzie, kiedy zaczekamy do wyników prac Najwyższej Izby Kontroli w sprawie procesów inwestycyjnych, które towarzyszą lokalizacji i budowie elektrowni wiatrowych. Zupełnie niepojęty wniosek, zupełnie niezrozumiały, ale większością głosów Platformy i PSL-u przegłosowany, spowodował, że ponownie opóźniliśmy pracę nad tymże projektem ustawy. I dzisiaj w trakcie posiedzenia podkomisji wydawało się, że już będziemy mogli mówić o dużym sukcesie, że wreszcie w polskiej przestrzeni prawnej zafunkcjonują rozstrzygnięcia i rozwiązania, które będą określały w sposób jasny, kategoryczny, w sposób zdecydowany, gdzie można budować farmy wiatrowe, gdzie nie można budować, w jakich odległościach od osiedli ludzkich, od skupisk leśnych. Nic bardziej mylnego. Dzisiaj posłowie Platformy Obywatelskiej po raz kolejny pokazali, że tak naprawdę zależy im tylko i wyłącznie na tym, żeby nic nie zmienić, żeby nie wprowadzić żadnych zmian, bo oto najważniejszy postulat dedykowany w projekcie ustawy dotyczący odległości, jak mówię, elektrowni wiatrowej od siedzib ludzkich został odrzucony przez posłów, przez większość koalicyjną, przez posłów Platformy Obywatelskiej w szczególności. Zaś, szanowni państwo, żeby zobrazować, o skali jakiego zjawiska mówimy, pokażę oto dwa projekty ustawy. To zawartość projektu Prawa i Sprawiedliwości. To te trzy strony z moimi zresztą notatkami.
Tutaj zaś trzymam w ręce projekt ustawy o zmianie ustawy Prawo geodezyjne i kartograficzne. I co te projekty wiąże? A mianowicie wiąże je sposób postępowania, sposób procedowania w Sejmie. Ten projekt, te trzy strony autorstwa Prawa i Sprawiedliwości wprowadzone zostały do laski marszałkowskiej 30 lipca 2012 roku. 1 października pani marszałek raczyła skierować do pierwszego czytania tenże projekt ustawy. Te trzy strony zmian w obowiązującym prawie w Polsce. 21 lutego 2013 roku dopiero pierwsze czytanie w komisjach. I dzisiaj jesteśmy oto na tym etapie, że procedujemy, czy skończyliśmy pracę w podkomisji i kiedy ten proces się zakończy, nie jesteśmy w stanie państwu odpowiedzieć. Państwo, którzy są z nami, reprezentują wszystkie te środowiska, które mocno akcentują sprzeciw wobec temu stanowi rzeczy, jaki nas dzisiaj otacza, jeżeli chodzi o lokalizację elektrowni wiatrowych. Myślę, że tutaj już bardzo kompetentna będzie pani poseł Zalewska, ale teraz zwornik, który łączy te dwa projekty. Ten projekt ustawy koalicja rządząca na poprzednim posiedzeniu Sejmu przepchnęła kolanami. Szanowni Państwo, to 45 stron zapisów projektu ustawy. 12 godzin w pracy w jednym dniu w podkomisji koalicja przeforsowała tenże projekt ustawy. Dzisiaj w Sejmie został przyjęty. Można powiedzieć dwie różne wagi. Dwie różne wagi. Z jednej strony problem społeczny, problem, który spędza sen z powiek dziesiątków, jak nie setek tysięcy ludzi, a z drugiej strony problem regulacji kwestii relacji w zakresie geodezji i kartografii. Mamy dwa różne zjawiska i jakże dwa różne sposoby traktowania. Pani poseł Anna Zalewska, osoba najbardziej kompetentna w tym państwie i w tym kraju do tego, aby powiedzieć, jak jest. Pani poseł, bardzo prosimy.
Ale rzeczywiście już trochę zmęczona, tak jak zmęczeni obywatele protestujący, bo właśnie ci państwo, którzy są z nami, za moment będą o tym mówić, rozpoczęli ogólnopolski protest. On trwa od tamtego tygodnia. Dzisiaj po raz kolejny maszerowali ulicami Warszawy, tym razem pod Pałac Prezydencki. I proszę państwa, dzisiaj doszło do jeszcze dwóch zdarzeń, mianowicie podczas procedowania na podkomisji projektu ustawy, kiedy Platforma Obywatelska zaczęła przegrywać głosowania i rzeczywiście mieliśmy nadzieję, przynajmniej na podkomisji, zakończyć z sukcesem pracę nad tą ustawą. Włączył się lobbysta wiatrowy, przedstawiciel PSEW-u, Polskiego Stowarzyszenia Energii Wiatrowej, który zaczął wydawać dyspozycje posłance Platformy Obywatelskiej. Druga zaś siedziała przy Pracownikach ministerstwa po to, żeby wykonywać ich dyspozycje, robiła pilnie notatki i według tych dyspozycji pracowała. Przypominam, że poseł jest niezależnym i ma o tej niezależności dowodzić na każdym posiedzeniu i zgodnie ze swoim sumieniem głosować. Jednocześnie odbyło się posiedzenie zespołu do spraw energii wiatrowej bezpiecznej dla ludzi i środowiska z przedstawicielem Najwyższej Izby Kontroli, która to pokazała absolutnie defensywną postawę, sugerując, że gdzieś w połowie lipca będą mieli zakończoną ogólnopolską kontrolę obejmującą 28 urzędów, 28 gmin. Mimo że potwierdzała nasze spostrzeżenia, tak naprawdę rozkładała ręce. Jeżeli sądy wydają różnorakie wyroki, jeżeli prokuratury umarzają postępowanie, bo nie mają przepisów i jeżeli jeszcze Najwyższa Izba Kontroli pokazuje, że tak naprawdę niech się dzieje wola nieba, to do kogo i w jaki sposób mają się zwrócić protestujący? Mają się zwrócić obywatele tego państwa, którzy mają swoje domy, mają swoje majątki, które mają zerową wartość, kiedy lokowane są przy nich elektrownie wiatrowe. Kilkadziesiąt uchybień ustawom, które zostały dzisiaj podkreślone na zespole przed pracownikiem Najwyższej Izby Kontroli, budziły oczywiście zainteresowanie przedstawiciela Najwyższej Izby Kontroli, ale bez konkretnej reakcji. Głos oddam tym, którzy dzisiaj maszerowali, zmęczeni, przyszli, żeby zaświadczyć i nie mają zamiaru kończyć tego protestu. Wszystkie absolutnie sposoby parlamentarnego wyprocedowania przepisów, wspierania od kilku lat protestujących tak naprawdę do niczego nie doprowadzają, to znaczy do zmiany przepisów. Bardzo proszę.
Witam Państwa. Katarzyna Treter-Sierpińska, Ogólnopolskie Stowarzyszenie Pozytywna Energia. Najpierw chciałam się z Państwem podzielić taką refleksją na temat tego, co się wydarzyło dzisiaj w podkomisji. Bardzo wielu ludzi uwierzyło, miało jednak nadzieję, że premier Tusk, kierując z powrotem ten projekt do podkomisji, miał na myśli to, że nad tym projektem będzie jakaś merytoryczna praca. Dzisiaj ludzie do mnie dzwonili, jak szłam na proteście i pytali się, no i co? Ja mówię, słuchajcie, nie ma. 3 kilometry zostały wyrzucone do kosza, nie dano nic w zamian.
I faktycznie słyszałam, że mówiono nie, to myśmy mieli nadzieję, teraz już tej nadziei nie mamy. Ja żałuję, że na tej podkomisji nie było pana posła Litwińskiego, bo ja chciałam się go zapytać o to, co miał na myśli, wypowiadając się ostatnio dla portalu bodajże Biznes Alert, kiedy powiedział, dokładnie cytuję, nie możemy pozwolić, żeby jakaś rozlatująca się chałupina blokowała rozbudowę w promieniu 3 kilometrów. Ja się chciałam zapytać pana posła Litwińskiego, czy dla niego nasze domy to są rozlatujące się chałupiny, które trzeba poświęcić. Ale nie przyszedł, widocznie bał się nam spojrzeć w oczy. Natomiast proszę państwa, no nam nie zostało już nic innego, jak wywalczyć sobie tą ustawę w tej chwili od pana premiera. My w tej chwili żądamy specustawy. Specustawy, która odsunie wiatraki od naszych domów na odległość 3 kilometrów. Tak jak mówiła pani poseł, rozpoczął się protest, protest trwa. Był pierwszy przemarsz 28, teraz dzisiaj szliśmy do prezydenta. Proszę państwa, 9 idziemy znowu do premiera. Niesiemy mu model śmigła. Chcemy, żeby do nas wyszedł, żeby zobaczył, o czym my w ogóle mówimy, żeby zaczął z nami rozmawiać. I wszyscy, którzy są zagrożeni przez farmy wiatrowe, już w tej chwili wiedzą, że innego wyjścia nie ma. Dlatego będą przyjeżdżali tutaj do Warszawy na kolejne protesty. Jeśli ktoś jeszcze nie wie o tym, że te protesty się odbywają, proszę szukać informacji na stronie Stowarzyszenie Nasz Dom Biesiekierz www.sndb.pl. Tam wszyscy się dowiedzą, gdzie są kolejne marsze, jaka jest trasa przemarszu. Zawsze spotykamy się o 13:30 pod Sejmem i stamtąd wyruszamy. Dziękuję.
Dziękuję, bardzo proszę.
Witam Państwa, nazywam się Leszek Matusik, jestem prezesem Stowarzyszenia Nasz Dom Biesiekierz. W dniu dzisiejszym zaobserwowaliśmy bezsilność urzędów wobec tego, co dzieje się w naszym kraju, w naszej Polsce. My jesteśmy przedstawicielami tych wszystkich 520 stowarzyszeń, które protestują na terenie naszego kraju. Jest to dramatem wielu ludzi. Statystycznie jest to około 2,5 miliona ludzi. Ale tak naprawdę ten problem dotyczy każdego Polaka. Chcę to stanowczo podkreślić. I tak jak pani Kasia, wezwać do kolejnych marszy, które będą pokazywane, w jakich dniach będą się odbywały na terenie Warszawy. I z tego miejsca chciałbym wszystkich obywateli tego kraju zaprosić do tych marszów, a my w dniu dzisiejszym rozpoczynamy w tej kwestii, że rząd polski, a także wszystkie opcje polityczne Do tej pory przez 3 lata nie zrobiły nic w obronie artykułu 38 Konstytucji RP. Panie premierze Tusk, mówię do pana. Rzeczpospolita Polska zapewnia każdemu człowiekowi prawną ochronę życia. Jak to się ma do decyzji ministra zdrowia, opinii Departamentu Zdrowia Publicznego względem każdego Polaka? Proszę się zastanowić, skoro minister stwierdził 2 do 4 kilometrów, to jakim prawem w tym kraju niszczy się zdrowie i życie ludzi? Artykuł 38 został zdeptany. Nie będę mówił więcej, ale mam nadzieję, że pan premier przyjdzie do nas, bo my zostajemy od dnia dzisiejszego w Sejmie i rozpoczynamy protest głodowy. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę pytania. Czy są pytania? Czy ktoś z Państwa chce zadać pytanie? Nie widzę. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.